Cześć, O R P Błyskawica. <clears throat> Kadłub gotowy. Tu od dziobu. Teraz tak, dziób troszeczkę zmasakrowany. No ale dobra, jest jak jest, on i tak, i tak go będę malował. <clears throat> Tu mi się troszeczkę naderwało, no ale dobra. I teraz tak, albo ja mam pecha do małych modelarzy, albo mam po prostu dwie, dwie lewe ręce. Tutaj, może to drugie. Tyle mi zabrakło. O, musiałem zrobić wstawkę. Wprawdzie autor pisze, żeby yy, poszycie burt zaczynać od rufy, nigdy od dziobu, zawsze od rufy. No ja zawsze zaczynam od dziobu, nigdy nie miałem z tym problemów. Poza tym, <clears throat> to jest raz, poza tym dwa, jakbym kleił od rufy, no to znowu gdzieś tutaj by mi to zabrakło. Także nie wiem. Wszystkie te warto, grubości są zachowane. Milimetr, półtora i dwa, wszystko zachowane. I teraz druga sprawa. Nie wiem, czy to mi się uda. Z jedną ręką zobaczymy. Jedną ręką to wiecie, co sobie można. O, dobra, jest. Autor, y, autor pisze tam w, w opracowaniu, żeby to wciskać do oporu. Dobra, teraz jest do oporu, tu jest nawet pokazane. Do oporu, tu, dotąd. To jest ta tutaj wzdłużnica, która dzieli dół od góry. Tu. No dobra, do oporu. I teraz do oporu. No to zobaczcie, gdzie są te. No, to tak nie będzie widać. O, gdzie są łopaty. Śruby. Gdyby to był prawdziwy okręt, to by sobie rozwalił całe poszycie. Więc <clears throat> nie może być według autora. To musi być gdzieś tak. Może. O. Wtedy będzie, wtedy będzie super. O. Jest odstęp. No może troszkę niżej. Ale na pewno, ale na pewno nie tak. Na pewno nie do oporu.
No, to jest... To ja i tak... Muszę sobie tutaj, żeby to jeszcze schło. Ja i tak go będę malował, bo sprawa jest tego rodzaju, że tutaj mam typy broni uzbrojenia numer sześć, niszczyciel błyskawica. I ja chciałbym go zrobić, mam taki zamiar. Tu jest y, O R P Błyskawica według stanu z trzydziestego ósmego roku i ja taki chcę zrobić właśnie. Ona tu, przepraszam, ona tu miała B, ale to nie wiem, czy tak oryginalnie miała B, bo również może być to burza. Ale to jest nieważne. Tu trzeba będzie zro-, muszę, muszę, będę musiał zrobić ten tutaj na kominie, nie wiem jak się to nazywa, i będę musiał odrysować w moim modelarzu, bo te, ta wersja to jest lata sześćdziesiąte chyba, ona już ma tylko trzy wyrzutnie torped. jeden, dwa, trzy. A ta stan z trzydziestego ósmego roku ma y, sześć wyrzutni torped. Tu trzy i tu trzy. No ale to nie będzie problem. To odrysować, bo i tak będzie malowany to. No i tu maszt, maszt troszeczkę jest inny. I yy, wieża działowa numer jeden z trzydziestego ósmego roku posiadała tylko jedno działo. Druga wieża dziobowa posiadała dwa. No i rufowe obydwie wieże działowe już po dwa działa. Czyli tutaj tylko będę musiał zredukować do jednego działa. A tak to tu te, to, to przeciwlotnicze działa, to, to prawie wszystko to samo tutaj też. Tu jest chyba troszeczkę inaczej. Już nie pamiętam, nie chce mi się teraz brać małego modelarza. Ale tak ogólnie to <clears throat> jest to do przerobienia. I mam taki zamiar jeszcze zdjęcia, mam fajne sobie takie zdjęcie ściągnąłem. Bo właśnie to jest rok trzydziesty ósmy albo trzydziesty dziewiąty. Tam jest pięknie, pięknie na tym zdjęciu jest błyskawica. Pokazana tak od dziobu trochę z, z profila. Także maszt tam widać bardzo dobrze. No tu jest jako H trzydzieści cztery. To już w czasie służby Royal Navy. No i tu jest właśnie dziób.
Dziób też nie jest tak, jak ma być. Ale to już nie czepiajmy się szczegółów, bo ma być tak właśnie. On tu jest bardzo wygięte, te burty ma. Błyskawica tu i łączą się właśnie z tym tu. Tu się nie dało tak połączyć, niestety. Bo gdybym tak chciał zrobić, chciałem tak zrobić na początku, to się tam szczelina robiła. No można by to było wikelem zalać, ale... No tu jeszcze jako pięćdziesiąt jeden, numer, pennant number, czyli num-, numer burtowy. No tutaj jest tak, tylko kawałek pokazany, to już jest wszystko, to już wszystko powojenne. Tu jest nadbudówka, główna chyba dowodzenia. No a tu jest stan z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. I już drugiej wyrzutni torped nie ma. Ma tylko trzy wyrzutnie torped. Tutaj. Tu już nie ma. Ale tu już ma wieża dziobowa numer jeden, dwa, ma po, po dwa działa. No i wieża rufowa też, wieże rufowe po dwa działa. No tu jest praktycznie to samo. Tu komin już nie ma tego tam okapu, czy nie wiem, oprofilowania. No. To jest też jako H trzydzieści cztery. I też ma yy, wieża dziobowa numer jeden też ma jedno działo. Tak jak stan z trzydziestego ósmego roku. No i tak to wyszło, także to będzie malowane. Pas będzie tak jak przy Penelopie. No wszystko to to samo. Będę malował na czarno, będę to przyklejał. <clears throat> No nawet, no właśnie, no tu nawet widać szczeliny. Jest szczelina. No. Nie było szans, żeby zrobić tak, jak pokazywałem na zdjęciu. No ale dobra, jest jak jest. Dobra. No. Niech sobie tak będzie. No i tutaj już mam przygotowane na wklejenie wałów, no i śrub.
Tutaj jeszcze w moim modelu jest, że tu trzeba było, takie dwie części są tu z, z tej strony. Ale skoro będę malował model, to to jest niepotrzebne, bo to i tak zamaluję. Tu się będzie różniła też na rufie chyba. Tu na rufie będzie miała... O, nie ma właśnie tych. Nie ma do zrzucania bomb głębinowych. Nie ma tutaj. A ciekawe, czy stan z czterdziestego pierwszego nawet tego nie popatrzyłem się. Czy ma? O, tu już coś ma. Już ma. No. No i tak to, to trzeba będzie troszkę zaszpachlować, żeby nie było skoków wikolem. Może się uda, nie wiem. No i malować. I pokład tu jest brązowy, ale ja zrobię taki, taki stalowy szary, jak tu jest, bo na zdjęciach patrzyłem sobie w necie na okręt muzeum i to pokład też ma pomalowany na taki kolor. Taki. No, ale może miała brązowy faktycznie, no nie wiem. No. Oj. Tak się prezentuje. Na razie. No. No i to tyle. Na razie. Pozdrawiam.